Volvo XC60 to najpopularniejszy SUV klasy premium. Dlaczego? Za chwileczkę o tym Państwu opowiem. Dostępne są nowe wersje wyposażenia, zaczynając od podstawowej wersji Essential, następnie Core, Plus i Ultimate. W obecnym modelu XC60 zostały ulepszone tylne czujniki parkowania, dzięki czemu samochód automatycznie zatrzyma się przed przeszkodą podczas manewru cofania. Nowy wyświetlacz kierowcy i wyświetlacz centralny z systemem operacyjnym Google Infotainment pomoże kierowcy w obsłudze pojazdu. Między innymi wyznaczy optymalną trasę, ułatwi obsługę klimatyzacji, a także obsługę dźwięku. Zapraszamy na jazdę testową do naszych salonów Volvo firma Karlik w Poznaniu i Baranowie oraz showroomu w Starym Browarze. Pomożemy Państwu wybrać odpowiedni samochód oraz formę finansowania dla firm lub osoby prywatnej.